When the mama sang us to sleep, but
Hej, witajcie! Z tej strony Naruciak, ja się was zaprosić bardzo serdecznie na kolejny film. Tym razem będzie to luźny vlog i jak wnioskujecie po tytule, będzie on dosyć ciekawy, ponieważ przedstawię wam moje dziesięć najbardziej ekscytujących pierwszych razów. Miałem sporo pierwszych razów! Ciekawe jakich pierwszych razów? O, to taki przeciętny imbecyl. Nie każdy pierwszy raz musi się równać z seksem, okej? W sumie to ty to powiedziałeś. Ja nic nie sugerowałem. Dobra, to jest, to jest głupie. Okej, już, już tak nie robię, okej? Przepraszam. Tak czy tak, moje pierwsze razy! Tak, zanim zaczniemy, Naruciak ze przeszłości. Podczas nagrywania tego odcinka wpadłem na bardzo, wydaje mi się, że ciekawy pomysł. Ponieważ za tydzień mam osiemnaście lat i ja się w tym momencie teraz nie chwalę, tylko pomyślałem sobie, że fajnie byłoby nagrać film, który by powiedział o dziesięciu rzeczach, które chcę zrobić, jak będę pełnoletni. Wydaje mi się, że pomysł może wam się spodobać, więc poproszę was o piętnaście tysięcy łapek w górę. Wydaje mi się, że bardzo szybko możecie takie coś wbić. W sumie nawet wierzę, że w kilka godzin i z wielką chęcią nagram taki filmik, ponieważ chcę wiedzieć, co o takim pomyśle myślicie i jak na razie życzę wam miłego oglądania. Pierwszy pocałunek. Pamiętam, że wtedy bodajże byłem w szóstej lub piątej klasie podstawówki i było to z dziewczyną, z którą podchody miałem przez bardzo długi czas. Mówiąc, że podchody, mam na myśli to, że bardzo długo się znaliśmy i powiedzmy, że sobą kręciliśmy, gadaliśmy, e, zanim do tego doszło. Byłem bardzo wstydliwym chłopcem, który nagrywał mamę jak robi siusiu, więc no musicie wiedzieć, że, e, że trochę mi zeszło, ale pamiętam swój pierwszy pocałunek, który był niesamowicie awkward i kiedy sobie o nim wspominam, to to jest takie bardzo... Tak bardzo intymnie mówiąc, pamiętam swój pierwszy pocałunek z moją dziewczyną aktualną. To dopiero było awkward. Oculus, czyli okulary wirtualnej rzeczywistości. Założyłem je po raz pierwszy u Blowa.
Okej, nie patrzę. Aaaa! O kurwa! Wow! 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 Jak to zajebisty stary.
Faktycznie, naprawdę z ręką na sercu to był mój pierwszy raz, kiedy założyłem te okulary. Powiem wam, że to było przerażające uczucie, ale także zarazem ekscytujące. I zapamiętam je na pewno do końca życia, ponieważ to było coś niesamowicie wyjątkowego, coś nowego i coś, co faktycznie sprawiało jakiekolwiek wrażenie. Bardzo polecam chociaż raz spróbować. Moja pierwsza kraksa na rowerze. Pamiętam, jak dostałem nowy rower od mojej mamy. Miałem wtedy około dziesięć dziewięć lat i już pierwszego dnia poszedłem na ten rower. Byłem bardzo podekscytowany, chciałem nim jeździć, ale mama wtedy powiedziała mi, że synku, ubierz kask chociaż raz tego pierwszego dnia, kiedy idziesz na rower, ponieważ nie, nie masz wyczucia, nie wiesz, jak to jest. Oczywiście niesamowicie się kłóciłem, ale w końcu ubrałem i na początku miałem taki zamiar, że będę niegrzecznym dzieckiem, które będzie miał ten e, kask cały czas w ręce, ale musiałem go założyć, bo cały czas mi przeszkadzał, jak go trzymałem w ręce, więc pomyślałem, dobra, już najbardziej mi nie będzie, nie będzie przeszkadzał na mojej głowie. No i ubrałem go i wpadłem na bardzo genialny pomysł, aby zjechać po schodach. Po schodach! I co najciekawsze, na końcu tych schodów była ruchliwa droga, więc generalnie to nie mogło się skończyć ani trochę dobrze. I wraz z kumplem Konradem zjeżdżaliśmy po schodach, tylko że ja wyszedłem na tego kretyna, który zjeżdżał po schodach, a on zjeżdżał po trawie obok. No i słuchajcie, zjeżdżam i pierwszy schodek jest spoko, drugi jest spoko, trzeci jest spoko, aż nagle straciłem panowanie nad kierownicą i się wywróciłem. Ale uwaga!
Straciłem przytomność. Podobno leżałem taki prawie martwy przez minutę albo dwie i Konrad mnie w końcu obudził i ogarnął i sprowadził do domu, ale uderzyłem właśnie głową o jeden ze schodków i wyleciałem w ogóle przodem przez kierownicę, a i ten kask prawdopodobnie uratował mi moje życie. Bycie na horrorze w kinie siedem D. O oh, goddammit, jakie to było przerażające. Pamiętam ten horror, w którym chodziło się do jakiegoś azylum, czyli do ośrodku psychiatrycznego i przylatywały jakieś w ogóle szczury i wtedy was dotykało to po nogach, czy czuliście jakiś zapach zgnilizny, czy wiał na, na was wiatr, czy rzucało was fotelem, jak uciekaliście przed takimi potworami, czy jak właśnie coś na was wyskakiwało i to faktycznie było w tym trzy D, który nie potrzebuje okularów. To było przerażające. Pamiętam, że po raz pierwszy przez dwadzieścia pięć minut siedziałem z zamkniętymi oczami, z podkulonymi nogami i tylko marzyłem, żeby to się skończyło, ponieważ ja, jako cienka pipka, naprawdę nie byłem zbyt wytrzymały psychicznie, szczególnie jak miałem wtedy bodajże dwanaście albo jedenaście lat. Bardzo serdecznie nie polecam. W sensie polecam, jeżeli ktoś z was lubi horrory, ale tam podobno też były jakieś bajki. Następnym razem idę na bajkę. Zjazd niebezpieczną rurą w aquaparku. I to jest mega ciekawe, ponieważ była sobie taka rura, która nie była rurą w sumie. Mówiłem na nią spłuczka, to jest jak w kiblu, że tak się płynie dookoła w dół i się spada do wody na, na końcu. Przez trzy lata jeżdżenia do tego samego aquaparku za każdym razem bałem się zjechać tą rurą, czy powiedzmy tą spłuczką. Zjeżdżałem wszystkimi rurami, tylko nie tą. I kiedyś sobie powiedziałem, że w końcu będę na tyle odważny, że wsiądę i zjadę. I słuchajcie, w wieku trzynastu lat w końcu się do tego pofatygowałem i w końcu zleciałem. I powiem wam, że to było rozczarowujące. To nie było ani ekscytujące w zasadzie, ani nie było jakoś niesamowicie niebezpieczne, ani szybkie, nic. Po prostu zleciałem, spłynąłem. I wtedy pamiętam, że sobie uświadomiłem, że nie warto się bać niektórych rzeczy, zanim je zrobicie. Nasza wyobraźnia wyolbrzymia niesamowicie wiele, wiele rzeczy w naszym życiu i po prostu nie powinno się bać. Powinno się iść i to zrobić. Więc polecam się nie bać w aquaparku. Teraz przypominam, że to już jest szósta rzecz, czyli pizza we Włoszech. Byłem we Włoszech e, po raz pierwszy i po raz pierwszy zjadłem włoską pizzę w jednej z restauracji obok jakiegoś morza. Jaka ona była smaczna! Chryste Panie! W momencie, w którym jako dzieciak, który grał w tenisa, e, grał dużo, to mogę mieć dużo pizzy. No teraz już nie jadam pizzy. Ale kiedyś, e, w momencie, w którym jakby cały czas otrzymywałem i nie mogłem w ogóle nigdy przytyć, to jadłem dużo pizzy i uwielbiałem pizzę. Pizza to była moim ulubionym daniem. I jakby jedząc ją w wielu restauracjach w Polsce, nie wyobrażałem sobie, że może tak smakować coś. To, to jest jak zjedzenie hamburgera gdzie indziej niż w McDonaldzie. Jakby jesz całe życie w McDonaldzie hamburgera, a potem jedziesz na Openera i zjadasz sobie w budce um, hamburgera. I nagle okazuje się, że hamburger smakuje zupełnie inaczej niż ten w McDonaldzie, ponieważ prawdziwy hamburger nie smakuje jak w McDonaldzie. Naprawdę. Mój pierwszy raz Z serialami. Moim pierwszym serialem, który zacząłem oglądać, było The Walking Dead. Potem pojawiła się Gra o Tron na H B O, a potem serial Grimm. I wtedy zaczęła się ta moja historia ze serialami, które oglądam do dzisiaj i teraz już masowo i na bieżąco jestem już dziesiątkami seriali. Ale pamiętam, że właśnie to te seriale były moimi pierwszymi, które zacząłem oglądać. Mój pierwszy wypadek samochodowy. Prawdopodobnie już wam nieraz o tym opowiadałem, ale opowiem wam jeszcze raz. Pewnego pięknego dnia wpadłem na pomysł, żeby pojechać sobie z dziadkiem i babcią na nad jezioro. Wsiedliśmy wtedy w ich busa i pojechaliśmy sobie przez las właśnie na to jezioro. Chciałbym zaznaczyć, że to był mój pomysł, więc troszeczkę czułem się potem winny, kiedy jadąc przez drogę i jakby według zasad, ponieważ to nie był wypadek z naszej winy i jakby to jest potwierdzone przez policję, to nie dlatego, że mi tak dziadek powiedział. Uderzył nas samochód osobowy z boku, jak jechaliśmy przez taką drogą tak zwaną krzyżową, gdzie się tam, wiecie, krzyżuje jedna droga z drugą. Samochód jadąc sto dziesięć na godzinę uderzył w bok naszego samochodu, wyrzucając nas ze drogi, gdzie uderzyliśmy w znak, a potem w drzewo. Przez to, że byliśmy w busie i dostaliśmy w bok samochodu, w mój bok by the way, nie przeżył tego tak dobrze samochód osobowy, który uderzył nas czołowo. I w zasadzie szczegóły wam opowiedziałem w poniedziałkowym Naruciaku, więc możecie do niego zajrzeć, ponieważ tam opowiedziałem całą tą historię ze szczegółami. Mój pierwszy zmontowany film. Oj tak, słuchajcie, pamiętam jak miałem bodajże jedenaście dwanaście lat i montowałem przeróbkę Naruto. Głos Iwony i obrazki Naruto, gdzie opowiadałem jakąś historię totalnie z dupy. A pamiętam, że kiedyś jeszcze byłem w stanie to obejrzeć, teraz mi to już gdziekolwiek znikło w internecie w ogóle, ale mój pierwszy film to właśnie była przeróbka z Naruto, z Iwoną. <laughs> No i słuchajcie, pierwszy raz w szpitalu. I nie był on związany z wypadkiem, po prostu wycinano mi migdałki. Przedtem też miałem operację, ale ich po prostu nie pamiętam, ponieważ wtedy miałem pół roczku, kilka miesięcy, na przykład miałem jedną operację, przez którą nie mam do dzisiaj pępka. Ło, stary, stary! Tak z ukrycia mówisz takie rzeczy? Przestań! No tak, co po niektórych mogę zaskoczyć, że nie mam pępka. Pamiętam, jak na jednym z afterów Gimper biegał za mną i chciał podnieść moją koszulkę, sprawdzając, czy mam pępek. Tak czy tak, byłem na wycinaniu migdałków i to pamiętam z szczegółami. Pamiętam, że grałem w Raymana pomiędzy jakby operacją. E, I pamiętam także, że wyciągnąłem sobie takie jakby dożylne coś, nie pamiętam co to było, gdzie dawali mi jakieś różne leki i ja sobie po prostu to wyciągnąłem. I zacząłem pryskać krwią na lewo i prawo. To było dopiero przerażające. Dla mnie, jako dla dzieciaka. Ja pamiętam, że miałem mnóstwo krwi. Tam do mnie pielęgniarka podeszła na spokojnie, mi to zawinęło i tam spoko, nic się nie stało. A ja tak, wiesz, biegałem cały i, i krzyczałem i w ogóle to było przerażające. I teraz wyjdę troszeczkę za tytuł, ponieważ powiem wam jedenasty mój pierwszy raz, ponieważ teraz sobie o nim przypomniałem, właśnie z tą krwią, ponieważ moja pierwsza bójka, albo moje pierwsze jakby, powiedzmy, starcie z jakimś, powiedzmy, facetem, ponieważ mówiąc, że się nigdy nie biłem, faktycznie mam rację, ponieważ bardzo często to bardzo e, inteligentnie wychodziłem z takiej sytuacji. Dla przykładu, kiedy miałem siedem bodajże albo osiem lat, poszedłem sobie na W F i idąc sobie na W F, byłem sobie w szatni i tam wkurzyłem takiego jednego gościa, który był totalnym patusem. E, <laughs> ponieważ wkurzył się na mnie, chciał mnie uderzyć, był ode mnie o rok starszy i ja zamknąłem się w szatni, trzymałem bardzo mocno drzwi, które były szklane, e, i jakby ten gościu, chcąc mnie pobić, zaczął bić te drzwi, aż w końcu uderzył z całej siły w drzwi szklane, ja byłem po drugiej stronie. E, no po prostu jakby są, nie wiem, szklane drzwi, on uderzył z pięści i je przebił. I sobie podciął żyłę. I zaczął biegać dookoła, zaczęła mu też pryskać krew. Pamiętam, że to było dla mnie troszeczkę takie też pamiętliwe, że do dzisiaj to pamiętam, ponieważ byłem mega przerażony. E, potem już go nie widziałem w tej klasie. <laughs> Ale nie była to chyba najbardziej miła chwila w moim życiu. I słuchajcie, to na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli coś takiego wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, ponieważ wtedy będę wiedział, że chcecie takich filmów więcej. Mi się niesamowicie miło takie coś nagrywało i bardzo dziękuję, że tutaj byliście ze mną. A jak na razie się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. A, no i życzę wam miłego popołudnia, miłego wieczoru, miłego poranka. Zapraszam was na moją grupę ciuraków i tak dalej. I nie będę trzymał tej ręki tak długo. Trzymajcie się. Pa, pa!
Oh, and they come unstuck.